Około 50 pracowników Sanity przyszło dziś na spotkanie z potencjalnym pracodawcą, zwołane w ostatniej chwili przez pilskich samorządowców. Przyszli z nadziejami, bo
Potrzebujemy pracy, że tak powiem, na już, bo my jesteśmy pozostawione z dnia na dzień, bez pieniędzy, bez wypowiedzeń do tej chwili, wynagrodzeń, nie wpłynęły wynagrodzenia, świadczenia pracy, nic, cokolwiek. Nawet chociaż te wypowiedzenia by dali, żebyśmy my mogły ruszyć dalej, gdziekolwiek iść.
dzień przed Wigilią dostali maila, że już nie muszą przychodzić do pracy. Z treści przekazanej przez prezesa duńskiej fabryki obuwia dyrektorowi w Pile wynikało, że firma matka jest w upadłości. Pracownicy zostali z dnia na dzień z niczym.
Kiedy ja tracę pracę, to po prostu jestem nikim. Ja umiem szyć, też mogę być szwaczką w najgorszym przypadku, ale po prostu mój zawód, no jeszcze mając 60 lat, nikt mi pan nie wierzy. Ja siedzę od 2 tygodni, wydzwaniam, wypisuję, 60-latka nikt nie chce zatrudnić.
Do dziś nie otrzymali zaległych pensji i dokumentów potrzebnych do zarejestrowania się w Urzędzie Pracy.
Nic nie wiadomo, kiedy świadectwa pracy otrzymają pracownicy Sanity, kiedy wypowiedzenia, no i przestaną figurować w ZUS-ie jako osoby zgłoszone do ubezpieczeń. Także na ten temat nic nie wiemy. Wiem tylko tyle, że podobno wniosek o upadłość firmy jest przygotowywany.
Informacja o zamknięciu firmy i pozostawieniu 150 pracowników w trudnej sytuacji obiegła Polskę.
Przeczytałem artykuł, zorientowałem się za pomocą Urzędu Pracy, rozmawiałem z panią dyrektor, że są tam osoby, które mają dla nas potrzebne kompetencje. No i ruszyła lawina.
Prezes firmy zajmującej się szyciem ubrań ochronnych spotkał się z samorządowcami. Dziś także z pracownikami Sanity i nowym właścicielem hal po Sanicie. Obiekty właśnie zostały sprzedane sąsiadowi, czyli duńskiej firmie Hansa, która może je wynająć nowej szwalni.
Mamy potrzeby oczywiście lokalowe, które dzisiaj oglądamy, sprawdzamy. Jeżeli chodzi o sprzęt, to we własnym zakresie możemy już coś rozpocząć, także staramy się jak najszybciej. Wiemy, jaka jest sytuacja, zależy jest też nam na dobru pracowników, bo wiemy, w jakiej sytuacji zostali.
Szwalnia jest w stanie zatrudnić na początek 50 osób. W tej chwili firma dostała kolejny kontrakt na ubrania ochroniarskie, więc i tak miała w planach rozbudowę. Dziś po spotkaniu pracownicy Sanity składali pierwsze deklaracje podjęcia pracy w nowej firmie.